Hola amigos, hola España, un cordial saludo. Dzień dobry, z tej strony Edek, witam was w kolejnej gierce z serii Saw Games. Tym razem mamy Tommy Sewer Escape, czyli tak bardziej nietypowo nazwana gierka bez Save, Saw Game, ale jest Escape, to, to też się liczy. Bo mamy oczywiście tutaj o pacynce, to zdecydowanie z, z, z tej serii giereczka, kolejna. Zły Pixel zamknął Tommy'ego w kanale pełnym niebezpiecznych stworzeń. Pomóż mu uciec, mu uciec bezpiecznie. Safe and, safe and safe, jakby to tak nazwać. Przeczytać dziwnie. Będzie giereczka z, z kotkiem tym razem. Takim Garfield, Garfieldo podobnym. Się zastanawiam, czy to nie będzie najkrótsza giereczka, bo z tego co widziałem, to bardzo krótko to wychodzi. Ta, gier, ta giereczka na YouTubie każdemu. Mo- może mi się też kurde uda w końcu coś krótszego o wiele nagrać, a nie takie krowy kurde godzinne, pięćdziesięciominutowe. Spróbujmy uciec z, z tego miejsca tak szybko, jak to jest możliwe. Czyli od razu przechodzimy do konkretów. Że od razu mamy tutaj gierkę bez wstępu żadnego, debata oczywiście. Mamy słonia. Jakieś dwie, dwa przedmioty od razu. A w poprzednich gierkach, czy w poprzedniej grze nie miałem przedmiotów od razu na początek. Zobaczmy, rozmawiać się z nim, czy się da. Zabrać od razu słonia do kieszeni całej. Dobra, jak ta gra stawia sprawę. Kolejna drabinka, bo w poprzedniej grze i chyba w każdej kurde kolejnej była drabina potrzebna. Tutaj też, tylko mamy w prawą stronę przejście. Mamy od razu jakieś hasło. sześć pięć trzy dziewięć. Tutaj? Serio? No nie gadajcie, że sześć pięć trzy dziewięć? Pewnie nie. To nie jest ten kod, dobra. Może jesteś kotem, to ty wszystkie koty znasz i wpiszesz dobry kod. A Somniferus? Co to jest? Somniferus to jest nazwa własna jakaś. Jakiegoś kurde specyfiku. Może chcesz się wymienić za specyfik. Pepper. Jakieś przyprawy. A pepper to oznaczało... Pepper to jest poper po prostu. Nie, to jest pieprz. No. Niech mi nikt tu nie pieprzy, że to nie jest pieprz. Bikini, clown bikini. Ciekawe dlaczego bikini, jak to nie ma, to nie są bikini. Bardziej prędzej piżama jakaś. Co, co, co? Co ty mówisz? On jest no, nie, naturalnym żartownisiem. Naturalnym jokerem jest. Nie, nie będziemy się z nim bić. Witaj, no, naturalny jokerze. Witaj, kocie. Witaj, kocie se, sewerze cały.
Czy znasz wyjście z tych kanałów? Czy... Dlaczego się tak uśmiechasz? Czy znasz kod dostępu, aby otworzyć te drzwi? Dobra, to najpierw takie mało istotne pytania zadajmy. Dlaczego jesteś taki ucieszony? Nie jestem ucieszony. Jestem poważny. To tylko makijaż sprawia, że wyglądam, jakbym cały czas się uśmiechał. O nie. To już to praktyczne chyba. <laughs> Przydałoby mi się taki makijaż, kurde, żeby się uśmiechać. Zazdroszczę troszkę. Znasz kod dostępu? Nie, może wyjście z kanałów. Kod dostępu pewnie będzie ostatnią opcją. Nie znam dokładnie drogi, ale wiesz, że musisz przejść przez te drzwi, a potem sam sobie poradzisz. No to mi zbyt wiele nie pomogło, że muszę przejść przez drzwi. Polecam się na przyszłość. Nie, nie skorzystamy z twoich usług, ale jeszcze mamy tutaj pytanie o kod. Może chociaż na te pytanie jakoś odpowiesz sensownie. E, e, kod. Oczywiście ktoś wyrył go na ścianie, ale zamienił cyfry. Jeśli się nie mylę, aby to rozgryźć, trzeba wykonać następujące czynności. Zamienić pierwszą liczbę z ostatnią, potem drugą z trzecią, a na końcu pierwszą z... <laughs> To wygląda na trochę skomplikowane, ale myślę, że mogę to rozwiązać. Będę musiał, kurde, ten dialog przewijać sobie trzydzieści razy, żeby to ogarnąć. Pierwszą z ostatnią, drugą z trzecią i na końcu pierwszą z drugą. Pierwszą z ostatnią, czyli będzie dziewięć, sześć, trzy, pięć, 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 dziewięć, sześć, pięć, dziewięć, dziewięć, sześć, trzy, pięć. No. Co? No nie, źle. Ja pierdzielę, to się będę mordował z tym. Ale mam nadzieję, że to dobrze przetłumaczyło wszystko, że mam pierwszą z ostatnią, drugą z trzecią i pierwszą z drugą. Czemu to jest źle? Jeszcze raz. Że zamienić pierwszą z ostatnią, drugą z trzecią i na końcu pierwszą z drugą. Jak zamienię tą z tą, to to się nie ruszają. To, to zmienię trójka druga. A nie, chyba pomyliłem, że trójkę powinien dać na pierwszą wtedy. Gdzie dziewiątka, szóstka, tu się pierwsza kombinacja, druga kombinacja będzie trzy, pięć. Wtedy gdzie dziewiątka zamieniona z trójką, czyli będzie trójka pierwsza, dziewiątka kolejna, później będzie pięć i sześć. Dobra, to trójka pierwsza musi być. trzy, dziewięć, pięć, sześć. No, kurde. To nie wiem, co ja wcześniej ogarnąłem dziwnego, żeby mi to nie wyszło. A to jak już żeśmy się tak mordowali z tym, to ciekawe, czy jakoś to skomentujesz, że się nam udało. A po prostu to pominiesz, żeby nie miało sensu, żebyś to miał, żebyś to tłumaczył. Mordowaliśmy, to wejdźmy tutaj. Jest stacja kontroli.
Spróbuję na tym wcisnąć. A, to możemy na psa zmienić. A tego psa kojarzę. Z czego ten pies był? Tak mi się jakoś tak kojarzy ten pies. Mamy jeszcze jakąś tą pałeczkę dziwną. A branch. Gałąź. Okej. To może jeszcze sprawdźmy, co jest z tej strony. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj śmierci. Jest śmierć. Mamy tego psa, który był we wcześniejszych grach. Że zamieniałem, kurde, że musiałem maskę dać temu psowi, by się zamienił. Maska psa ma, ma swobodę, tak jak każdy zwykły pies. Ma, ma, maskopies. Maskopatolowy pies. To my na swojego psa się zamieńmy. Ma, mocno mi się kojarzy ten pies z czegoś. Kurde, co ja takiego grałem wtedy, że tego psa kojarzę. Aha, muszę nim się poruszać lewo-prawo. O nie, bo to mnie zabiło. Nie, gorące... Gorąca para jest ekstremalnie niebezpieczna. Więc drogie dzieci, pamiętajcie, żeby się nie, nie, nie wpakowywać w parę. Aha, bo tu taki na spory zasięg to ma niestety. Ale to co mam tu zrobić? Będzie tak szybko lecieć. A, a, a. Aż takie to wyliczone cholerstwo będzie? Chyba, że to jakoś tym kotem jakoś sobie da, damy radę tutaj coś zmienić. Żeby ułatwić na przykład słoniem. Wypijesz wszystko słoniu. To nie ma sensu, żeby używać kostiumu w tym momencie. A wiatrak? Nie no, spróbujmy jeszcze raz tym psem wejść. Może być kurde ciężkie. Taki kurde minimalny czas na zareagowanie jest. No jak mam to zrobić? Muszę w tę parę wejść. Chyba że mam poczekać na razie. Się cofnąć. Chyba taka opcja jest. Muszę tutaj przejść, się cofnąć. Jeszcze raz. O. Teraz jest większa opcja na wydostanie się. O. Musiałem bardziej być cierpliwy, się cofać. Dobra robota, Odi. A po prostu tego psa żeśmy zdobyli. Myślałem, że tym psem będziemy chodzić po, po, po lokacjach. Spróbujmy z tego psa skorzystać. Taki zwykły, domyślny pies, to chyba muszę go poczęstować czymś. Jakoś go wzmocnić. Tym? Nie, może pieprzem. Też nie. Drabina, słoń, może strój. Nie ma sensu strój, a, a psowi strój? Też nie. A co było wcześniej? Nic tutaj nie było. Może ty, klaunie, coś podpowiesz, co trzeba zrobić? No. Nie, nic nie powiesz. Może tego psa mam dać tutaj z przodu. Bo słonia tam wysłać? Kurde, co tu trzeba zrobić? Może wiatrak? Może drabina, może cokolwiek. Ale mi kurde gra daje tak mało czasu na reakcję, to może być ciężko, żeby tam coś ogarnąć. Na szybkiego. No próbujmy. Może teraz ten kostium cały. Bo słoń.
Tu jakiś koszyk jest. Jakaś dziura. Jakieś dziursko. Spróbujmy do tego dziurska dać psa. Mogę dać psa? Nie mogę dać psa. Tutaj mogę dać. Miał jakiś tekst, to szybko sobie spróbuję to przeczytać. To kurde, niecałe pięć sekund. Wydaje mi się, że zanim to zrobić, muszę zrobić jeszcze coś innego. Drabinę po prostu? Zobaczmy. Że potrzebujesz drabinę? Nie. Nie potrzebujesz drabiny, ale wiemy, że to jest już do zrobienia ta rzecz. To jest interaktywny przedmiot w tej lokacji pięciosekundowej. I tylko ten przedmiot jest... A. Teraz kolejny musimy, kurde, szukać. Ale już mamy progres jakiś malutki. Cokolwiek nam się udaje teraz ogarnąć. Na psa użyć. Ale co teraz? Jeszcze raz? Bez sensu. Może na to, na to dziursko mam teraz dać. Na psa. Tutaj, aha, miałem to po prostu tak rzucić, dobra. Czemu te psy, te psy są zawsze takie mądre? <laughs> Czy ktoś wam mówi, że te psy są zawsze takie mądre? Koszyk z jabłuszkami. Bo to nie są jabłka, nie, to raczej jabłka są. Mamy swoją podobiznę, swój auto, autoportret, bardzo wierny. Tak wierny, jak tylko się dało, skopiowany, kurde, na żywca. Jest jakiś ząb, znaczy mumia. Na dzień dobry, kurde, żeśmy zginęli. Ze strachu żeśmy padli. Mumia miała zły charakter, zły temperament, ale łatwo ją oszukać. Okej, to może teraz drabinę skorzystamy z, tutaj z tego. Czy mam w to wcisnąć? Nie. Wejdźmy tu. O, kolejny manekin. Mówię kolejny, bo to w poprzedniej grze były takie bardzo podobne manekiny. T-shirt. Nie ubierzemy się. Możemy sobie skakać radośnie. Ajajaj. Zbyt szybko skoczyłem. Żeby być szybszy... Yy, musisz być szybszy, żeby nie zostać złapanym. To nie da się to zrobić, tylko trzeba być cierpliwy znowu. Z moją cierpliwością to kurde ciężko. Wow, idealnie. Takie trzy strzały szybkie masz, gość. No Jezu. Na wolnym strzale mnie kurde złapał. Miał wolny skok, a i tak mnie złapał. Raz, dwa, trzy. Jak są trzy takie szybkie. Raz, dwa. Ja poczekam. Raz, dwa, trzy. No. A teraz się kurde wrócić, to będzie problem. Chyba że mnie pośmiertnie teleportuje na początek lokacji.
No to teleportujesz mnie, gro? Muszę wszystko od nowa, muszę od nowa, ja pierdzielę. Nie ma zmiłuj. Więcej, kurde, takich elementów zręcznościowych, które dali twórcy. To nie jest, kurde, takie łatwe przecież. Trzeba, kurde, nastarać przy tym. Było z psem, teraz z tym. Dobra, to muszę du-, du-, dużo czasu poświęcić, żeby tutaj nie zrąbać. Raz, dwa, trzy. Jak się nie do końca się ta animacja kończy, to wtedy skaczę. Dobra, załatwiony temat. Mamy linę. Może lin-, lina do tego? Nie. Może coś trzeba połączyć w końcu ze sobą. Psa powiesić? Nie. Albo z tym, ze słoniem. Może, może ubierzemy słonia. O, możemy wykorzystać teraz. O, nieźle. W końcu się przy, przysłuży. <laughs> Witaj, Piksowie. Pixel, witaj, mumio. Dzień jak co dzień. To cię tutaj sprowadza. Zaraz się dowiemy. Znaczy, ta mu-, mumia się dowie. To my na poczekaniu wymyślimy. Ale śmiesznie. Idealnie, kurde, na kota pasował taki strój. Szukam wyjścia z tego labiryntu. Szukałem lasagne, umieram z głodu. Nie, to na pewno tego nie powiemy. Jestem tutaj, aby, aby przekazać ci ważną wiadomość. Dobra, to dla, dla, dla śmiechu powiemy. Czekaj chwilę, ty jesteś impostorem. Pixel nienawidzi lasagne. <laughs> Jak się przeraził. No nie. Sp-, spróbuj się kłamać wygodnie, jeśli chcesz oszukać mnie mumię. Znaczy lepiej. Będziemy mu takich głupot gadać, że szukamy lasagne. Mam ci tutaj coś ważnego do, do przekazania. Mam, mam dla was bardzo ważną wiadomość. Będzie dobrze. Jak nam się uda to przejść. Szukam wyjścia, no może najpierw bardzo ważna wiadomość. Trzymajcie się na pewno. Dla mnie wiadomość. Bardzo ważną. Tak, możesz już iść. Twoja zmiana się skończyła. Twoje, teraz trzeba, żeby inny złoczyńca przylazł. Mogę iść? Świetnie, pójdę bo pobawić się z wilkołakiem. Dzięki, Pixel. Nie ma problemu, stary. Pozdrów ode mnie wilkołaka. Oczywiście. Na razie. Ale żeśmy go łatwo zbyli. E, już nie będzie konieczne noszenie tego kostiumu. Kurde, szkoda, że tego ostatniego dialogu nie wyko-, nie wykorzystałem, ale już trudno. Przyzwyczailiśmy, że czasami te dialogi się prze-, przepadają. No miałem, miałem nadzieję, że nie będzie ten najważniejszy dialog z tą ważną wiadomością. Paradoksalnie. Mamy balon. Może spotkamy, kurde, klauna z tą. Też to, w tych czasach chyba to jeszcze nie istniało. Ten klaunik. A są kanały, to by z, z kanału wyskoczył ten klaun, jak z memów. Mamy jakiegoś podejrzanego kota, jakąś laleczkę kota. Przejdźmy, zgińmy.
Jezu, jakiś kosmita chyba obcy. Potwór zjada wszystko, co przekroczy czerwoną linię, uważaj. Musimy mu coś smacznego dać. To co mamy tutaj zrobić? Możemy użyć? To nie jest dobre miejsce na to. Banan to też bez sensu. Może słonia zjesz? Zjedz słonia. Wiatrak. Musimy chyba coś połączyć w końcu. Tyle tych przedmiotów mamy. Może damy ci koszyk, kurde, tych. Dobry pomysł, ale to nie rozwiąże naszego problemu. Może go złapiemy liną, nie. Psa damy, żeby go zjadł. Poświęcimy psa. Drabina, słoń. Słonia nie chcesz poświęcić, gościu. Kurde mol. Może z tą drabiną w końcu tu się przedostaniemy. Może tym balonem. Tutaj. To nie jest miejsce, żeby tego używać. A tutaj co mówiłeś? To też nie jest to miejsce. To może wróćmy się gdzieś. Może gdzieś tym balonem polecimy. Może akurat się jeszcze coś uda tu ogarnąć. A tutaj co było? Było to przejście całe. Nie, tu nic nie zrobię. Może go ubiorę, tego manekina, nie. Kurde, bym kurde wpadł raczej na taki pomysł, żeby manekina ubierać, ale nie da się tego zabrać. A wcześniej to może ty chcesz balon? Pasowałby do ciebie. To nie jest miejsce, żeby używać. Może tę pułapkę chcesz? Złapiemy cię, może damy ci koszyk, kurde, jabłek. Psa. Pieprz. Nie. To się pieprz. Może tutaj balon? Też nie. Kurde, to się tam wrócę i nic tam nie będzie już. Muszę coś, kurde, wykombinować tam. Nie ma zmiłuj. Jakąś rzecz zbudować, położyć gdzieś. Bo tu nic więcej do interakcji nie ma, żeby się interakcjować. No, chyba że tutaj muszę coś połączyć kamień. Może złapię kamień na linę. Bo tą laleczkę po prostu przeciągnę. A. Bo psa tam dać? Bo za bardzo to nie ma interakcji. Nie chcę się interakcjować. Słonia nie dam, nie położę tam drabiny, nic. A tu mogę interakcjować jakoś? Tą miksturę zabrał. Nie chcesz mi mikstury zabrać? Że użyjmy tego balona, nie. No cokolwiek próbujmy tutaj zrobić, bo nie wiem. Ten tracę pomysły. To można by to ogarnąć. A ten kamień, kurde, co z tym kamieniem? Wcisnę kamień, to nic nie zrobi. Moja postać.
To wiemy, to żadnej podpowiedzi nie dało. A te rury, kurde. Może z tymi rurami coś by się dało zrobić. Tylko kurde jak? Nie, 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 nie. Nie da się z nim porozmawiać. <laughs> A lina to nic nie zdziała. Ten kamień, linę. Dlaczego nie chcesz kamienia zabrać liną? Dałaby się. Żadnego oznaczenia też nie mamy, żeby gdzieś coś położyć. No to tylko jest napis, ale to nie rozwiąże problemu. Może to spróbuję jakoś połączyć. Może to z balonem? Włożymy to na balonie, nie? Popieprzymy to. A, jest! Jakiś so somniferus. Mi nie, niewiele mi to mówiło, to jednak jest trucizna jakby. Zatrujemy go. Już się kurde obawiałem, że tego nie zrobię. A, to jest po prostu do spania. Teraz jesteśmy bezpieczni na, na chwilę. No teraz jesteśmy bezpieczni. A teraz może balon? Polecimy tam? Nie. Laleczkę zabierzemy? Zabierzemy. Co to jest? To jest ten kamień. Kolejna taka pojedyncza lokacja. O, to chyba Hulk, Bruce Ham, Bruce Bam, Bummer. Że lepiej go nie wkurzać, lepiej go nie budzić. Psa położymy tu, nie. Kamień. To, to zginmy sobie. No oczywiście to jest ta maszyna, która była we, we wcześniejszej grze. Która nie kojarzę, ile w, w której to części, bo było sporo tych części już ograliśmy. Jeśli Bruce zamieni się w Hulka, to dla ciebie koniec gry. Oczywiście. Tego trzeba coś tu wykombinować. Może słonia po prostu położymy. O. Co mi to da? Że położę słonia. Może teraz przejdę tam. I słoń mnie ochroni. Ja to się nie odsuniesz, kurde, będziesz stał jak wryty. Nic to nie dało. Może damy ci kamień. Bo balon. Bo lalkę tutaj położę. Byś, kurde, lalkę trzasnął. Byłoby, kurde, po robocie. Potem wiatraczek do czegoś. Nie, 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 nie chciałem tu przechodzić. Nie pykło mi. Chyba że liną mam tutaj prze przeciągnąć. Z tej maszyny coś. O. Zawiązaliśmy go. Sprawa się zawiązała. Dobra, ale co dalej? To dalej nie rozwiąże problemu. Dalej nas podejdzie i trzaśnie w łeb. No nie, to jeszcze te, trzeba coś jeszcze zrobić. A jesteśmy blisko już. Dwa przedmioty wykorzystane. Balon nie, a to ta laleczka cała też nie. Popieprzymy, nie popieprzymy go. A, żeby kichnął. O, dobre. Niezły pomysł, żeby to przesunąć. I go już to nie uruchomi. No. Nie trafi go to. E.
I nam pasek z- zniknął. Ciekawe, na jakiej zasadzie ten pasek działał, że sobie zniknął tak. Jeszcze dziwnie jakoś zamontował. Tak, może go zbudźmy. Trzaśnijmy go w łeb. Lepiej co? Lepiej nie być agresywnym wobe- wobec niego. No lepiej nie. Może go ubierzemy jak taki kurde biedny na suchą klatę. Albo i nie, albo go olejmy po prostu. No co jest grane z tymi paskami, kurde? Twórcy nie mieli lepszego pomysłu chyba. Że teraz balon? Też nie. Może to z tym kamieniem coś tu przesuniemy. Może drabina po prostu, żeby się dostać gdzieś. O. <clears throat> Bo tutaj jakiś kontakt, może do tego wiatraka, o. Przesuniemy to. Skorzystaj z tego, czemu nie chcesz, o. Dobry pomysł, ale to nie jest dobry czas. To kiedy będzie dobry czas? Jakąś deskę dwa na cztery. Jakie precyzyjne, kurde, opisanie. A może zejdźmy i coś mi tu da? Laleczka jakoś tutaj położę. A czemu nie chcesz teraz tego użyć? Nie rozumiem. Może ten banan będzie potrzebny do czegoś? Dobra, to może zobaczmy śmierć. Po prostu nas ścisnął. Bez żadnej animacji walki. By, aby pokonać trolla, musisz zostawić pułapkę, oczywiście. Jak do każdego przeciwnika w tej grze. Te pułapeczki zostawić. Jest dobry czas. To co trzeba zrobić? Może kamieniem mam to trzasnąć? Najpierw musi... To, to co? Muszę najpierw zejść. O. Może to teraz go trzasnę kamieniem. No i tyle. Uwielbiam fizykę. Nie chodziło o to, żeby nie, nieodpowiedni czas, tylko musiałem zejść i go z, z dołu ten przycisk wcisnąć. Bo przecież nie sięgałem. To mogli napisać, że to jest za, za daleko, a nie, że to nie jest odpowiedni czas. Trochę na łatwiznę poszli twórcy. Okno, możemy okno zabrać? Nie możemy zabrać okna. Wyłaź, wyłaź stąd. Nie, za późno. Za co każdą lokację to jakieś potwory są. Aby, aby pokonać Minotaura, potrzebna jest strategia unikania. To co, muszę, kurde, być sprytny i uciekać od razu. O. No to jakieś rzeczy położyć. Może banan? To deska? Albo tą laleczkę damy. Spróbujmy samym bananem. Co to da? Nic to nie da. Minotaur uwielbia czerwony kolor. Aha, muszę go ubrać chyba. Laleczkę w czerwony kolor, dobra.
Spróbujmy ten banan i laleczkę dać. O. I schowamy się za, za laleczką, zobaczymy. Aha, balony żeśmy polecieli. Ale bez tej laleczki też radę? Nie, muszę laleczkę dać. Ciekawe, kurde. Trzy przedmioty były potrzebne do tego Minotaura. Ale w miarę szybko się udało ogarnąć to. Przypadkowo tego balona wcisnąłem. Szybko, szybko. Mamy mało czasu dosyć. Trzeba się streszczać, sprężać się trzeba. Ale już załatwiona sprawa. Fajnie. Wyrąb się na głupi łeb. Sobie głupi łeb rozwal. O, jak leci. I rozwalił rogi, ała. To musiało nie, nieźle zaboleć. Niezły rozpierdziel. Teraz tylko to, co zostało? Chyba już nic. Tylko ta deska cała. Zbyt wysoko to muszę chyba po drabinę wrócić. No to trzeba wrócić po drabinę. O ile się da wrócić jeszcze. No raczej się powinno dać. Nie, nie da się. Bez sensu, że za wysoko i drabinę mamy. Po co brać drabinę? To niepotrzebne. Musimy kombinować, kurde, jak koń pod górę znowu. Czy znowu nie? To pierwszy raz w tej grze. A nie, to, to, to jestem ślepy, kurde, bardziej niż się tego spodziewałem. Tu jest drabina. Tylko ona nie prowadzi do tej dźwigni, tylko gdzieś tutaj. Do tego wyjścia. Skoczysz na rury? Zablokowane. Dobra, ale czemu nie skorzystasz z drabiny? Bez tego, żeby to użyć. To muszę katapultę zrobić sobie? Kamień. O, może wyskoczymy teraz. No, znaczy bez, bez ciężarka to nie da rady. Może pies. Damy psa. O, z psem doskoczę. Pies tam wyleci. Mamy wyjście. Dobra robota, Odi. Siemano. Powiedział do psa. Wolność nareszcie. No nie. Kto ci pozwoli tutaj wejść na moje podwórko? Właśnie dostałeś pięścią w twarz. Wolę znowu być w kanałach. Ale kanał. No i co? I koniec. Bardzo szybko nam to pyknęło. Także kurde. Bardzo łatwo, bardzo przyjemnie. Sprawnie wszystko szło. Kolejna kurde giereczka bez żadnej podpowiedzi. Coraz lepiej nam idzie, ale przy takiej łatwej, króciutkiej gierce to do przewidzenia, że to się raczej uda ogarnąć szybko. To słowem podsumowania. Raczej wszystko podsumowałem, co tam takie ważniejsze jest w tej gierce. Bardzo krótka, fajniutka. Sporo tych złoczyńców było też. Na taką krótką gierkę to tyle było złoczyńców jak na całą godzinną grę w sumie.
Tych przedmiotów było dosyć mała ilość, ale najbardziej mnie rozbawił ten strój. Że się kurde w piłę zamieniłem po prostu. Nie mogło być ani jednej gry bez piły. Ale takie w nazwie tej piły nie ma, to i tak były, była postać z piły. Ten opis na początku tej gierki. No także co? Było krótko, ale widzimy się dopiero za tydzień. Chyba że coś pomyślę jeszcze wcześniej, coś jeszcze dograć, ale aktualnie raczej mam gorzej z czasem, także tyle na, wam powinno wystarczyć na ten tydzień. Także dzięki wam za to, że byliście, że oglądacie do końca. Mam nadzieję, że lajkujecie, subskrybujecie, udostępniacie. I biały, oczywiście, a nie czerwony, magiczny guziczek i na razie.